Witajcie moi drodzy, kontynuujemy temat mnożenie i dzielenie ułamków dziesiętnych. I dzisiaj od dziesiątego, za, dziesiątego zadania rozpoczniemy. Dziesiąte na sto czterdziestej drugiej. Ym, najszybszym górskim wspinaczem jest kozica żyjąca w Tatrach, Alpach i Pirenejach. Jest ona w stanie pokonać wysokość tysiąca metrów w czasie dwadzieścia pięć setnych godziny. W jakim czasie kozica mogłaby wspiąć się na wysokość tysiąc osiemset metrów? Mamy informację, że tysiąc metrów pokona dwadzieścia pięć setnych godziny. I chcemy policzyć, w jakim czasie pokona tysiąc osiemset metrów. No, moglibyśmy spróbować zrobić to w ten sposób. Skoro wiemy, że tysiąc metrów pokona dwadzieścia pięć setnych godziny, to ja pytam, w jakim czasie pokona sto minut, sto metrów. Wystarczy podzielić przez dziesięć, bo z tysiąca tysiąc podzielę przez dziesięć dostaję sto, więc to samo trzeba zrobić z czasem. Czyli mam dwadzieścia pięć setnych godziny podzielić przez dziesięć. My umiemy dzielić przez dziesięć, przesuwamy przecinek, czyli dwadzieścia pięć tysięcznych godziny yy, pokona sto metrów. A mamy tysiąc osiemset metrów do pokonania. Więc albo mnożymy sobie ten czas razy osiemnaście, bo tu jest osiemnaście setek, albo mnożę sobie ten czas razy osiem i po prostu dodaję do tysiąca. I ja właśnie w ten sam, w ten właśnie sposób zrobię razy osiem. Można to zrobić sposobem pisemnym. cztery, szesnaście, dwadzieścia i trzy miejsca po przecinku. Tyle czasu zajmie osiemset metrów pokonanie. A my chcemy tysiąc osiemset. Zatem czas na pokonanie tysiąca i czas na osiemset metrów. I razem czterdzieści pięć setnych godziny. Yy, taki czas. Ale co to za czas czterdzieści pięć setnych godziny? No może udałoby się zamienić to na minuty, żebyśmy wiedzieli, ile to jest. czterdzieści pięć setnych godziny zapiszę w postaci ułamka zwykłego. A teraz skrócę. No przez pięć będzie dziewięć, dwudziestych godziny. Rozszerzę teraz do sześćdziesięciu i zaraz zobaczycie dlaczego. Bo gdy mam ułamek o mianowniku sześćdziesiąt, to licznik mówi mi, ile to jest minut, ponieważ godzina ma sześćdziesiąt minut, nie sto. Więc w odpowiedzi, w jakim czasie kozica mogłaby wspiąć się na wysokość tysiąc osiemset metrów, napiszcie odpowiedź, że kozica na tysiąc osiemset metrów może się wspiąć w czasie czterdzieści pięć setnych godziny lub dwadzieścia siedem minut. Jedenaste na stronie sto czterdziestej trzeciej. Za dwa jabłka i trzy gruszki Janek zapłacił pięć czterdzieści siedem. Jedno jabłko kosztuje osiemdziesiąt sześć setnych złotego. Ile kosztuje jedna gruszka? No to zapiszmy. Dwa jabłka i trzy gruszki. pięć czterdzieści siedem. Wiemy, że jedno jabłko kosztuje osiemdziesiąt sześć setnych złotego. My chcemy wiedzieć, ile kosztuje gruszka. Skoro wiem, ile kosztuje jedno jabłko, to mogę policzyć, ile kosztują dwa jabłka. To osiemdziesiąt sześć setnych złotego razy dwa. Wykonam to pisemnie. dwanaście, szesnaście, siedemnaście. Złoty siedemdziesiąt dwa. I teraz zobaczcie. Tyle kosztują dwa jabłka. No to mogę w tym miejscu za, zamiast dwóch jabłek wpisać złoty siedemdziesiąt dwa. I to jest pięć czterdzieści siedem. Odejmuję, żeby wyliczyć, ile będą kosztowały trzy gruszki. Odejmuję złoty siedemdziesiąt dwa. I też pisemnie. pięć, siedem, trzy. trzy siedemdziesiąt pięć. No i żeby wiedzieć, ile kosztuje jedna gruszka, muszę podzielić przez trzy. Czyli jedna gruszka będzie kosztowała złoty dwadzieścia pięć złotych. I napiszcie proszę odpowiedź. Jedna gruszka kosztuje złoty dwadzieścia pięć. Dwunaste.
Ceny której pary kwiatów różnią się o złoty czterdzieści za sztukę. Mamy tutaj cennik do góry i musimy sprawdzić. Każdy punkt. Anturium i frezja. Anturium kosztuje dziewięć osiemdziesiąt, frezja trzy, no to zdecydowanie jest większa, nie o złoty czterdzieści, czyli tutaj nie pasuje. Gerbery i tulipany. Gerbera kosztuje cztery siedemdziesiąt, tulipan złoty dziewięćdziesiąt, więc też jest ponad dwa złote różnicy, więc też odpada. C. Słonecznik i gerbera. Gerbera cztery siedemdziesiąt, słonecznik sześć dziesięć. Policzmy. Różnica, czyli sześćdziesiąt odjąć cztery siedemdziesiąt. Dobrze pamiętam? No to pisemnie. To jest cztery. Tu mamy po pożyczeniu pięć, jedenaście odjąć siedem to jest cztery i złoty czterdzieści. Odpowiedź C nam pasuje, ale jeszcze sprawdźmy D. Anturium i róża. <clears throat> Róża pięć siedemdziesiąt, anturium dziewięć czterdzieści też ponad trzy złote różnicy, więc odpada. Odpowiedź C. Zadanie trzynaste. Pan Jan zamówił z dostawą do domu bukiet złożony z dziewięciu róż, ozdobnych liści, gipsówki i wstążki. Oblicz koszt zamówienia. Zamówił z dostawą do domu. Zauważcie, w tym cenniku jest też informacja, że dostawa jest płatna do domu. Ale najpierw policzmy, ile będzie kosztował bukiet. dziewięć róż. Róża kosztuje pięć siedemdziesiąt, zatem dziewięć razy pięć siedemdziesiąt i dziewięć razy pięć siedemdziesiąt to będzie dziewięć razy siedem, trzy, sześć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści. Teraz tak, liście kosztują złoty czterdzieści, gipsówka kosztuje złoty czterdzieści i wstążka złoty dziewięćdziesiąt. No to policzmy teraz, ile będzie kosztował cały bukiet. Oczywiście sposobem pisemnym. osiem, jedenaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, pięć, pięćdziesiąt sześć złotych kosztuje bukiet. Ale to nie jest cena, jaką zapłacił pan Jan, bo mamy informację, że za doręczenie bukietu na wskazany adres do ceny bukietu dolicza się dwadzieścia pięć setnych jego wartości. dwadzieścia pięć setnych wartości bukietu, czyli musimy pomnożyć. To jest ułamek z liczby. No i liczymy to również sposobem pisemnym.
trzydzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwanaście. Hmm, coś pokręciłam. pięćdziesiąt sześć razy dwadzieścia pięć setnych. Jeszcze raz. Dobrze liczyłam. zero, trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwanaście, jedenaście. Dodajemy zero, czternaście i te czternaście złotych doliczamy do kwoty. O właśnie, zawiesiłam się. pięćdziesiąt sześć dodać czternaście, siedemdziesiąt złotych. Tyle zapłaci pan Jan. Zapiszcie odpowiedź, proszę. czternaście. czternaście złotych, bo był koszt doręczenia. Adaś kupił mamie na imieniny bukiet złożony ze słoneczników, przyozdobiony kłosami, czyli słoneczniki, kłosy, trawa i wstążka. Z tego składa się ten bukiet. Wartość bukietu była równa dwadzieścia pięć trzydzieści. Ile słoneczników było w tym bukiecie? Ok, nie wiemy, ile było słoneczników, ale wiemy, że kłosy kosztowały trzy osiemdziesiąt, trawa kosztowała złoty trzydzieści, a wstążka złoty dziewięćdziesiąt. I nie wiemy, ile było słoneczników, ale znamy cenę całego bukietu, więc możemy dodać sobie ceny tych ozdób. Dodajemy jedenaście dwadzieścia, dwa, pięć, sześć, siedem złotych kosztowały dodatki. I teraz od ceny całego bukietu odejmujemy siedem złotych. piętnaście odjąć siedem to jest osiem, osiemnaście trzydzieści. I to jest cena za słoneczniki.
Ale ile ich było? Wiem, że jeden słonecznik kosztuje sześć dziesięć. Cena za jeden słonecznik. Zatem jak policzyć, ile ich było? Oczywiście osiemnaście trzydzieści trzeba podzielić przez sześć dziesięć. Te zera na końcu możemy sobie pominąć. Przy dzieleniu należy przesunąć przecinek. Zatem sto osiemdziesiąt trzy podzielić przez sześćdziesiąt jeden to jest trzy. Odpowiedź: w bukiecie były trzy słoneczniki. To było zadanie czternaste. Zadanie szesnaste teraz. Liczba A jest równa siedem i dwie dziesiąte. Liczba A nie jest rozwiązaniem którego z tych równań. Czyli nasze zadanie jest sprawdzić, po rozwiązaniu którego równania otrzymam siedem i dwie dziesiąte, a kiedy nie otrzymam tego. No to sprawdzamy po kolei. Pierwsze równanie. pięć, dwa, pięć, dwa pięćdziesiąt dwa. No i teraz, żeby wyliczyć A, należy podzielić. dwa pięćdziesiąt dwa dzielimy przez trzydzieści pięć setnych. Pamiętamy, że przy dzieleniu należy przesunąć przecinek. dwieście pięćdziesiąt dwa przez trzydzieści pięć. No i oczywiście pisemnie. W dwadzieścia pięć się nie mieści, w dwieście pięćdziesiąt dwa trzydziestek piątek. Ile ich może być? No to sprawdźmy, może siedem. siedem razy pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. Tak. siedem razy trzydzieści pięć, dwieście czterdzieści pięć. Odejmujemy. Tu jest cztery, tu jest dwanaście, czyli siedem. Pamiętajcie, że gdy mamy liczbę bez przecinka, to ten przecinek tak naprawdę jest na końcu, tylko go nie piszemy. I zawsze po przecinku możemy dopisać zero, po to, żeby móc je potem spisać. W siedemdziesiątce trzydzieści pięć mieści się dwa razy i przecinek musi być w tym miejscu. Czyli siedem i dwa. Czyli w, w przykładzie A to jest rozwiązanie. Szukamy dalej. A podzielić przez sto. Żeby w tym przypadku wyliczyć A, musimy wykonać mnożenie razy sto. Gdy mnożymy, przesuwamy w tą stronę siedem i dwie dziesiąte, czyli B też jest rozwiązaniem. Przykład C.
Hmm. Przykład C. A dzielimy przez osiem dziesiątych równa się dziewięćdziesiąt. Żeby wyliczyć A, trzeba pomnożyć dziewięćdziesiąt razy osiem dziesiątych. dziewięćdziesiąt razy osiem dziesiątych jest siedemdziesiąt dwa, dopisuję zero i jedno miejsce po przecinku. siedemdziesiąt dwa. Zatem tu jest nasza odpowiedź C, ale oczywiście sprawdzimy sobie jeszcze D. Równa się siedemdziesiąt dwa, dziesięć razy A, zatem żeby wyliczyć A, dzielimy przez dziesięć. siedem i dwie dziesiąte. Ok, to było zadanie numer szesnaście. I teraz, moi drodzy, zajmiemy się rozwiązywaniem równań. One nam sprawiają najwięcej problemów, więc poćwiczymy. Zaczynamy zadanie siedemnaste. Ym, podpunkt A. Mamy P razy sześć i cztery dziesiąte, dwa osiemdziesiąt osiem wynik. Jak wyliczyć P? Dzielimy dwa osiemdziesiąt osiem przez sześć i cztery dziesiąte. Pamiętajmy, że w dzielniku nie może być przecinka, więc przesuwamy, czyli dwadzieścia osiem i osiem dzielimy przez sześćdziesiąt cztery. Pisemnie. Mm, dwadzieścia osiem się nie mieści, dwieście osiemdziesiąt osiem. Ile tych sześćdziesiątek czwórek może się zmieścić? sto dwadzieścia osiem, no to może cztery. cztery razy sześćdziesiąt cztery to jest sto dwadzieścia, czterdzieści i szesnaście, dwieście pięćdziesiąt sześć. Odejmujemy. I pamiętajcie, że tutaj zawsze możemy dopisać zero, więc mamy trzysta dwadzieścia podzielić przez sześćdziesiąt cztery. Dodamy do tego, będzie pięć. pięć razy sześćdziesiąt cztery to jest trzysta dwadzieścia. I po odjęciu mamy czterdzieści pięć. Pamiętajmy jeszcze, że trzeba postawić przecinek. Przecinek nad przecinkiem i tu musimy wpisać zero. Kolejny przykład. Dzielimy przez D i czternaście i dziewięć. Żeby wyliczyć D, to musimy teraz osiemset dziewięćdziesiąt cztery tysiączne podzielić przez czternaście i dziewięć. Jeśli nie wiecie, jakie działanie trzeba wykonać, to tak jak Wam powtarzam, napiszcie sobie podobne równanie z liczbami bez ułamków, czyli na przykład osiem podzielić przez d równa się cztery. No bez problemu wiemy, że d ma być dwa. Ale teraz jak to dwa wyliczyć? osiem podzielić przez cztery, więc dzielimy pierwszą liczbę przez wynik. Znów należy przesunąć przecinek. osiem dziewięćdziesiąt cztery dzielimy przez sto czterdzieści dziewięć.
Hmm, nie ma przecinka. sto czterdzieści dziewięć. Ile tych liczb może się tam zmieścić? sto czterdzieści dziewięć. No to jeśli nie wiemy, albo mamy właśnie w tym momencie takie duże, nie musimy pamiętać, wiedzieć, ile to jest. Sprawdźmy, może pięć. pięć, cztery, dwadzieścia cztery, siedemset, nie, za mało. No to może w takim razie sześć. sześć razy dziewięć, cztery, pięć, dwadzieścia cztery i sześć, osiemset dziewięćdziesiąt cztery. Dobrze. sześć razy osiemset dziewięćdziesiąt cztery i koniec. Ale przecinek jest w tym miejscu, moi drodzy, więc musimy dopisać dwa zera. W zadaniu tutaj mamy do wykonania sprawdzenie, więc możecie wykonać je do jednego, dwóch przykładów, to do wszystkich nie trzeba. To było drugi przykład, mamy kolejny. dwanaście i pół. I jakie działanie wykonamy, żeby wyliczyć m? osiemnaście setnych razy dwanaście i pół. I to zrobimy pisemnie. czterdzieści, szesnaście, dwadzieścia, dziesięć, pięć, dwa, jeden. I teraz stawiamy przecinek. Tyle, ile mamy liczb tutaj po przecinku łącznie, czyli trzy. Raz, dwa, trzy. dwa, dwadzieścia pięć. Tego ostatniego zera nie muszę pisać. Dobra, to było siedemnaste A. Przechodzimy do podpunktu B. Tutaj już są bardziej skomplikowane przykłady. Mamy pół A, dodać jeden, dwadzieścia trzy i pół. Coś, dodać jeden to jest dwadzieścia trzy i pół. No to muszę odjąć to jeden, wtedy będę wiedziała, ile wynosi to po lewej stronie. Czyli dwadzieścia dwa i pół. I żeby teraz wiedzieć, ile wynosi A, muszę podzielić przez pół, bo zobaczcie, zawsze gdy mamy mm, jakąś liczbę, powiedzmy dwa iks równa się osiem, czyli dwa razy jakaś liczba równa się osiem, to jakie działanie muszę wykonać? Wiem, że w x, w miejscu x mogę wstawić cztery, więc żeby znaleźć to cztery, to muszę osiem podzielić przez dwa. I dokładnie to samo tutaj musimy zrobić. Przesuwamy przecinek. dwieście dwadzieścia pięć przez pięć.
cztery i pięć, czyli czterdzieści pięć mamy wynik. Dobra. Chciałabym jeszcze zrobić może jeden przykład z nawiasem. Patrzmy na to. Yy, mamy liczbę podzielić przez coś. No to jest też rozbudowane działanie, ale po prostu jakiś, jakaś liczba i równa się jeden. Coś przez jakąś liczbę równa się jeden. Kiedy będzie wynik jeden? Kiedy ta liczba będzie równa tej. Zatem dziewięć dziesiątych plus b musi być równe jeden osiem. A teraz, żeby wyliczyć b, musimy odjąć. To jest dziewięć dziesiątych. I chciałabym Wam jeszcze pokazać zadania z podpunktu C. Tam mamy ułamki. Ułamki w równaniu. No nie tak przyjemnie, wydaje się, ale damy radę. Zobaczcie. X plus sześć przez dwa to trzy i sześć dziesiątych. I teraz pamiętajcie, że kreskę ułamkową możemy zapisać jako dzielenie. I tak to zrobię. I teraz mam coś podzielić przez dwa równa się trzy i sześć. Jak znaleźć tą liczbę? Żeby ją znaleźć, to ja muszę trzy i sześć pomnożyć przez dwa. I zawsze, gdy będziemy mieć ułamek, to żeby sobie uprościć życie, musimy pomnożyć przez tą liczbę, która jest w mianowniku. trzy i sześć razy dwa to jest siedem i dwie dziesiąte i odejmujemy sześć, czyli jeden, dwa. I dokładnie to samo trzeba zrobić w pozostałych. Ja zrobię może jeszcze jedno. Mam trzy w mianowniku, więc muszę pomnożyć przez to trzy, żeby mi zniknęło. Czyli y odjąć jeden równa się dwa przecinek siedem. I żeby wyliczyć y, muszę dodać to jeden, czyli trzy i siedem. I tyle, moi drodzy. Dziękuję.